Wsiadamy do auta. Pierwsze co robimy, zapinamy pas, więc zapinamy pas. Dobrze. Jeszcze bym tu chciał zwrócić panu uwagę na tą plastikową buteleczkę. Ona jest miękka, plastikowa, krzywdy nie zrobi. Ona będzie symulować luźne rzeczy zostawione w pojeździe typu komórka, aparat fotograficzny, em, damską torebkę. Także ja tylko sprawdzę pasy, można?
Proszę bardzo.
Ok. Eee, po przekręceniu ja otwieram drzwi, także proszę sobie spokojnie, cierpliwie czekać, ręce na kierownicę i jedziemy.
Uuu. No to już wiszę na pasach. Butelka. Na pewno nie byłoby tam nam tak do śmiechu w normalnej sytuacji, ale tutaj trudno się od tego powstrzymać. Butelka odrobinę się przemieściła.
Dziękuję bardzo.
Tak, bardzo dziękujemy za pokaz.
Buteleczka.
Butelkę położę tutaj z powrotem, bo odrobinę się przemieściła.
Tak, ale to jest właśnie zasymulowanie luźnych rzeczy zostawionych w samochodzie podczas wypadku. One bezwiednie latają po, po, po całym pojeździe. Tak samo jest, załóżmy, z tymi pasami, które pan teraz dzisiaj zapiął.
Mhm.
Gdyby pan ich nie zapiął, nie siedziałby pan w tym fotelu. On, pan by dalej po tym samochodzie przy, przemieszczał, jak ta właśnie jak ta butelka zostawiona.
Podczas normalnego wypadku wszystko działoby się dużo szybciej, prawda? Bo tutaj mamy, tutaj mamy tylko taki, taką próbkę tego, co mogłoby się wydarzyć.
Zdecydowanie, tak. Zdecydowanie szybciej. No i oprócz tego efekt zaskoczenia by wtedy był.
Mhm.
No w tej chwili pan usiadł, wiedział pan, że za chwilę będzie symulacja dachowania.
Mhm.
W rzeczywistości to po prostu się dzieje. No nie wiem, coś wybiega na drogę, strzela opona. Jest efekt zaskoczenia, więc to jest dodatkowy jeszcze szok dla, dla, dla kierowcy, dla pasażera oczywiście też, no bo to jest dla wszystkich.
To, pokazu- to pokazuje, jak ważne są pasy, prawda? Bez pasów tutaj pewnie latałbym po całej kabinie.
Oczywiście, oczywiście.
Na pasach sobie spokojnie po prostu wisiałem do góry nogami.
Tak, tak. Najgorsze jest w sumie to, że <clears throat> większość wypadków zdarza się w obrębie domu, gdzie na przykład dziecko musimy do przedszkola zawieźć do szkoły, nie jest daleko, a to nie zapinamy tych pasów, bo jak jedziemy w podróż, to się szykujemy, że mamy jakiś tam odcinek do przebycia.
Mhm.
Najwięcej wypadków się właśnie dzieje wokół domu i, i tak naprawdę wokół domu też powinniśmy zapinać pasy, bo, bo też są ważne. Wracamy z zakupów, mamy torby z zakupami, nie chowamy do bagażnika, no gdzieś tutaj na fotelu położymy, bo, bo łatwiej później będzie sięgnąć. Więc miejmy ten nawyk zostawiać rzeczy e, najlepiej w bagażniku, w miejscu, w którym one w razie czego podczas wypadku nie spowodują uszkodzeń ciała lub, lub życia nawet.